Pricing jest dla startupów narzędziem, które pozwala im rozwijać się i uczyć się szybciej. Dzięki temu, że żądacie pieniędzy za swój produkt czy usługę, wiecie, którzy klienci naprawdę widzą w nim wartość. Mówi wam o tym, ile tej wartości klienci widzą i na których klientach tak naprawdę warto się skupiać. Niekoniecznie tych, których jest najwięcej, ale tych, na których możecie zbudować biznes. Bo pod koniec dnia startup to jest biznes, a w biznesie liczą się pieniądze. Startupy nie padają dlatego, że nie mają klientów. Padają dlatego, że kończy im się kasa. Najlepszym sposobem na wydłużenie run rate'u jest zwiększenie przychodów. Kosztów nie możecie ciąć w nieskończoność. Dalej musicie budować ten produkt. Poza tym, jak będziecie zbierać kolejną rundę, to ta runda będzie wyceniana najprawdopodobniej po mnożniku przychodowym. Przychody równa się ilość razy cena. Można sprzedawać więcej, ale można też myśleć o tym, jak zbudować model cenowy, który pozwoli Wam zrobić trzy rzeczy naraz. Pozwoli Wam na efektywną akwizycję, to znaczy, żeby więcej osób zaczęło używać Waszego produktu. Jak zaczną używać, warto się skupić na monetyzacji, to jest drugi element efektywnego pricingu w startupie, czyli jak sprawić, że klienci, których mamy, którzy używają naszego produktu, płacili nam pieniądze. I trzeci element to jest element retencyjny, czyli co zrobić, jak zdiagnozować te segmenty i kohorty klientów, które są zagrożone odejściem i jak użyć pricingu jako narzędzia do tego, żeby ich po angielsku resurrect, a po polsku wskrzesić.